Cześć gadziny! Tak, tak, dzisiaj nie będzie ani robaczków, ani kociaczków, a to za sprawą najnowszego patcha, w którym zmian doczekała się moja najukochańsza Cassio. Po pierwsze i najważniejsze, będzie piękniejsza, a poważniej, to przede wszystkim jej pasywka przechodzi reworka. Nie będzie to już proste obniżenie kosztu many o wielokrotność 10%. Teraz zbiera staki, a kiedy osiągnie konkretny próg, to dostaje dodatkowe efekty. To trochę tak jak Rengar, staki są na stałe, tyle że otrzymuje w innych niż on przypadkach. Za każdą sekundę, kiedy przeciwny bohater jest pod wpływem jej trucizny oraz za każdego miniona zabitego przez nią, który w momencie śmierci miał na sobie trutkę. Maksimum staków to 400. Za pierwsze 75 dostajemy bonusowe 5 AP, a nasze E regeneruje zdrowie, więc ważne, żeby w miarę szybko osiągnąć ten próg, bo wtedy Cassio będzie nie do wysiudania z lane'a. Kiedy dobrniemy do 200, bonusowe AP rośnie o 10% i dostajemy dodatkowe 25% cooldown reduction. Przy maksimum, czyli przy 400 stakach pasywki, bonus AP wynosi aż 30%. Jest to tyle, co dodatkowy Rabadon. Jej skille pod Q, W, E dostają nerfa, no może poza E, które teraz będzie zapewniało nieskończoność many i trochę większe skalowanie na ostatnim poziomie, a także wspomniany już sustain w postaci dodawania życia po osiągnięciu pierwszego progu pasywki. Reszta zmian to tak naprawdę kosmetyka, mniejsze i większe bugfixy, a także dodany nowy tryb gry, Ascension. I tak z mniejszych zmian. Szarża Poppy będzie teraz mogła kombić się z przeszkodami stawianymi przez innych graczy, na przykład jak ściana Anivii. Gnar swoim ultem nie przerzuci już nikogo nad stworzoną przez gracza przeszkodą. Podobnie z E Vayne. Teraz w końcu zamiast pomagać przeciwnikowi uciec, roztrzaska go o przeszkody nietrwałe. Prawdopodobnie w przeciągu tego tygodnia Rito odblokuje Azirę. Jego biblioteki już zostały ściągnięte w tym patchu. Mam nadzieję, że wy, tak jak ja, lubicie testować nowe postacie. No nic, to czekamy. Wybaczcie mi dziś, jeśli było niewyraźnie, ale mam gilę po pas i bolące gardło. Buziaki. Bye!